Zbawienia i Bożemu miłosierdziu, ale także do nawrócenia. To nawrócenie jest elementem koniecznym na przykład każdej naszej spowiedzi. Po to na koniec spowiedzi wypowiadamy słowa: postanawiam poprawę. Jest to piąty konieczny element potrzebny do ważności spowiedzi. W duchu więc pokory przeprośmy Boga za nasze słabości, które oddalają nas od Pana, i postanawiajmy zmianę i poprawę, licząc na Bożą łaskę. Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Chryste, który oddałeś swoje życie za swoje owce, zmiłuj się nad nami. Panie, który szukasz owiec zagubionych i pociągasz je do nawrócenia, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy stale rozważając Twoją naukę, spełniali słowem i czynem to, co się Tobie podoba. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z mądrości Syracha. Nie polegaj na swych bogactwach i nie mów, one mi wystarczą. Nie daj się uwieść żądzom i sile, by iść za zachciankami swego serca. Nie mów, któż ma nade mną panować, albowiem Pan z całą pewnością wymierzy ci sprawiedliwość. Nie mów, zgrzeszyłem i cóż mi się stało, albowiem Pan jest cierpliwy. Nie bądź bez obawy co do przebaczenia, byś miał dodawać grzech do grzechu. Nie mów, wielkie jest Jego miłosierdzie, zgładzi mnóstwo moich grzechów. U Niego bowiem jest miłosierdzie, ale i gniew, a na grzeszników spadnie Jego zapalczywość. Nie odwlekaj nawrócenia do Pana, ani nie odkładaj z dnia na dzień. Nagle bowiem gniew Jego przyjdzie i zginiesz w czasie odpłaty. Nie polegaj na bogactwach niesprawiedliwie nabytych, nic ci bowiem nie pomogą w dniu klęski. Oto Słowo Boże.
Bogu.
Będą.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjmijcie Słowo Boże nie jako słowo ludzkie, ale jak jest naprawdę, jako Słowo Boga. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Ale kto by stał się powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem do grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Bo każdy ogniem będzie posolony. Dobra jest sól, jeśli sól smak swój utraci, czymże ją przyprawicie? Miejcie w sól sobie i zachowujcie pokój między sobą. Oto słowo Pańskie.
Widząc, że Syn Boży jest zawsze gotów wysłuchać naszych modlitw, przedstawiajmy Mu nasze intencje.
Módlmy się za pasterzy Kościoła, aby Duch Święty wspierał ich w rozwiązywaniu aktualnych problemów i w umacnianiu jedności w Kościele. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących państwami, aby troszczyli się o dobro moralne i materialne swoich obywateli. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi poszukujących drogi swego życia, aby odważnie poszli za głosem wezwania do służby w Kościele. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy oddalili się od Pana Boga, oswajając się z grzechem, aby odkryli w sobie pragnienie wolności od złego i zdolność do zmiany życia. Ciebie prosimy.
Panie,
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, szczególnie za świętej pamięci Andrzeja, aby osiągnęli nagrodę życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, tu obecnych, abyśmy nigdy nie przyczyniali się do popełniania grzechu przez innych. Ciebie prosimy.
wysłuchaj nas. Panie Jezu, który nieustannie posilasz swój Kościół w Najświętszej Ofierze, wysłuchaj naszego wołania. Ty, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Jeszcze nauczyć nam składać. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przyjmij nas, Panie, stojący przed Tobą tu. Tak się módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
A także całego Kościoła Świętego.
Boże nasz Ojcze, składając z należną czcią najświętszą ofiarę, pokornie Cię prosimy, aby dary złożone ku Twojej chwale przyczyniły się do naszego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zjednoczeni w miłości wspominamy śmierć Jego. Z żywą wiarą wyznajemy Jego zmartwychwstanie i z mocną nadzieją oczekujemy Jego przyjścia w chwale. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, święty, święty.
Pan zastępów, pełne są niebiosa, ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony Hosanna.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia.
Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudownego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie.
Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi. Przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogurodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Marka, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. <clears throat> Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostry, tych, za których składamy tę ofiarę, oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i w ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien. Przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza moja. Jezusa ukrytego oddać dla Niego Jego.
Wielbienie, chwała i cześć Jezusowi.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy osiągnęli zbawienie, którego zadatek otrzymaliśmy w tym sakramencie. Przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromać raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Za 15 minut zapraszam do domu katechetycznego członków grupy Emaus, ale także chętnych, którzy chcieliby do nas dołączyć. Tematem dzisiejszego spotkania jest, w jaki sposób zły duch próbuje nas odwieść od czytania Pisma Świętego i od dzielenia się wiarą z innymi. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Wszystkie nasze dzienne sprawy.